Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Jak możecie zobaczyć już po tytule, przychodzę do Was z paczką niespodzianką, którą dostał nasz syn od swojego chrzestnego i jego dziewczyny. Paczka szła 2 tygodnie, ale w końcu do nas dotarła, także jeśli jesteście ciekawi, co się w niej znajduje, bo ja jestem bardzo, to zapraszam do oglądania. Słuchajcie, paczka jest ogromna, wygląda tak. Waży praktycznie 5 kilo, także ja się teraz biorę za jej otwieranie. Ja powiem Wam, że jest tak też solidnie zapakowana, że nie wiem, od której strony zacząć. No ale dobra, lecimy. Mam nadzieję, że niczego, słuchajcie, nie uszkodzę, bo nie byłoby za fajnie. Z opisów mniej więcej mojego brata, dziewczyny, wiem, co tam jest. Ale wiecie, to, że ona opisała, to nie znaczy, że <laughs> nie jestem nadal ciekawa. Ojejku! Słuchajcie, paczka otwarta. Zobaczcie. To jest, słuchajcie, najlepsze. Balony. Także mamy małe baloniki. Moje dziecko na pewno będzie nimi zadowolone. Myślę, czy by ich nie rozplątać i nie napompować od nowa i powiesić. Dobra. Co my tu mamy? Pierwsza rzecz to jest, słuchajcie, nocnik. Niebieski nocniczek. Tak wygląda. Kolejna rzecz to maskotka. Tutaj widzę, że świąteczna, święta oczywiście wielkanocne, z jajeczkami, także moje dziecko będzie, słuchajcie, zadowolone. Nasze dziecko będzie zadowolone, bo uwielbia, słuchajcie, słodycze. Co tu jest dalej zapakowane? Co to jest? Ojejku! Zobaczcie, jaki przepiękny słonik. W kolorze szarym i to jest skarbonka, słuchajcie. Jejku, cudowny! Ale będzie pięknie wyglądać jako ozdoba. Także będziemy teraz zbierać dla naszego synka pieniążki do skarbonki słonika na szczęście. Dalej mamy buciki. Tak wyglądają. Tutaj jest na ten zaczep. Z tego względu, że nasze dziecko ma wysoki przegub i jak się kupi normalne buciki na gumce, to niestety, ale są na niego za małe. Rozmiarowo są ok, ale poza tym są za małe, także takie buciki. Kapcioszki z Pepco. Super, piękne są. Jejku, powiem Wam, że tyle ciuchów tu ma. Tutaj mamy klocki drewniane, całe wiadereczko z workiem. Także super. Bardzo się cieszę. Mały też się pewnie ucieszy.
Dalej jest mata. Słuchajcie, musiałam wyciągnąć małego z łóżeczka i słyszycie jego zachwyt balonami. Tak, on się zachwyca tymi balonami. Dobra, tutaj mamy puzzle piankowe z Carsa, także super, za chwilę mu je porozkładam. I dalej mamy ogrom ciuchów, słuchajcie. Bodziaki, krótki rękaw z Pepco, bardzo ładne wzory. Rozmiar, jaki mamy tu rozmiar? 92, także super, będzie idealnie na lato. Spodenki z Pepco, takie. 86 rozmiar, więc idealne na teraz. Tak Ci się podobają baloniki? Szkrabek. <laughs> Kolejne, słuchajcie, spodenki takie proste, już bardziej eleganckie, rozmiar 86, również z Pepco. Słuchajcie, to jest z tej fajnej kolekcji. So cute. Z tej kolekcji to są gacioczki. Także ja tą kolekcję bardzo lubię, ja w ogóle ciuchy z Pepco lubię. Tutaj są krótkie spodenki, żółte z palmą. Fajnie. Do spodenek mamy koszulkę z krótkim rękawkiem. Ale jaki to jest rozmiar, słuchajcie? To tutaj nie piszę. Kurczę, nie wiem. Nie widzę. Nie mam pojęcia. Dalej mamy majteczki z Pepco. Nie no, po prostu poszaleli. Następnie skarpetki. Ja ich normalnie pogryzę chyba. <laughs> Ojejku. Co tu mamy dalej? A, śliniaczki. Takie dwa. Tak, słuchajcie, to moje dziecko cały czas się śmieje z tych balonów, które naciska i mu uciekają. Także balony chyba pokonały wszystko dzisiaj. Wow, zobaczcie, jaką piękną koszulę dostał mój syn. Nasz syn. Z długim rękawkiem, w gwiazdki, w jakieś deskorolki. Rozmiar 98. No, powiem Wam, że kawaler będzie jak nic. Dalej mamy dresowo-jeansową bluzę. Rozmiar tutaj też jest 98, także fajnie, taka większa. Myślę, że na jesień będą te rozmiary idealne. I co tu mamy dalej? Koszulka. Taka zwykła koszulka niebieska, 92 rozmiar. I dalej, dalej, dalej mamy bluzę. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba ta kolorystyka. Także słuchajcie, tak wyglądają całe zakupy, chciałam powiedzieć. Cała paczka niespodzianka dla naszego syna. Zobaczcie, co mój syn teraz robi. Mówiłam Wam, że on uwielbia słodkie. Tak lubi słodkie?
Także tak wygląda cała paczka. Jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy za tą paczuchę. <laughs> Ale <laughs> pomimo wszystko, słuchajcie, balony wygrały. Naprawdę balony wygrały. Także ja teraz to ogarniam. No i odezwę się do... Tak chciałam powiedzieć, odezwę się do Was później. Także naprawdę jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy za paczuszkę. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa pa!